By budować swoje zdrowie, ważna jest nie tylko świadomość i wiedza, jak to zrobić, ale też motywacja do podjęcia działań. Kto choć raz próbował na przykład rzucić palenie, zacząć uprawiać regularnie aktywność fizyczną, czy ograniczyć spożywanie cukru, ten wie, jak trudne jest zrobienie pierwszego kroku, ale jeszcze trudniejsze jest zrobienie drugiego, trzeciego i kolejnych. Wiemy, jak ważną rolę odgrywa tutaj motywacja do zmiany. Dla wielu osób nadwaga czy otyłość to kwestia bardziej estetyczna niż zdrowotna. Być może tak też jest i dla Ciebie. Warto jednak wiedzieć, że nadwaga czy otyłość niosą z sobą poważne konsekwencje dla zdrowia. Powodują złe samopoczucie, zmęczenie czy problemy z kręgosłupem i uszkodzenie stawów. Są czynnikiem ryzyka wielu chorób, między innymi cukrzycy typu drugiego czy chorób serca. Twoja efektywność w pracy może spaść. Zrzucenie nadmiernych kilogramów nie jest proste, wiemy o tym, ale jest możliwe. Zależy nam na Tobie i na Twoim zdrowiu. Chcemy zachęcić Cię do pierwszego kroku i wspierać przy kolejnych, przygotować na kryzysy i pomóc z nich wychodzić. Dlatego zachęcamy Cię do udziału w kampanii ZDROWIEjemy, nie tyjemy.